I dajcie z siebie tyle, ile potraficie. Patryk zaczyna. Okej, klaszczemy wszyscy. Hop! Reprezentant Chodzieży. Okej. I klap, i klap, i klap. Oh, shit. Aj, aj. Wow. Aj. Oh. Oh shit. Okej. B-boy Seba, gospodarz dzisiejszej imprezy, reprezentant Darłowa. B-boy Seba, Crazy Style. Oh shit. Ale wojna! Oh my God! Pomóżcie mi! Aj, aj, aj! Okej, wielkie brawa, wielkie brawa! Oh my God, słuchajcie, to jest właśnie pojedynek, to jest właśnie pojedynek. Słuchajcie, w breaku, tak jak w sporcie, nie ważny zwycięzca, ale ważne, kto ile pracy włoży w pojedynek. I kiedyś taki psycholog rozwoju osobistego powiedział mi: Marcin, gdyby polscy piłkarze nie muszą wygrywać, ale niech zatańczą, przepraszam, zagrają tak, jak my, tak? Żeby dali z siebie jak najwięcej, zostawili serce, zdrowie i tak dalej. Bo jak się schodzi nawet przegranym i jak przegrany z nich schodzi, będzie schodził z tego, z pola bitwy, to też są dla niego brawa. Tylko dlatego, że właśnie walczyli jak lwy. Uwaga! O pierwsze miejsce zawalczy 3, 2, 1. Niejednogłośnie, ale B-boy Klepper!